Cześć, witam wszystkich widzów na swoim kanale i w dzisiejszym materiale porozmawiamy sobie o treningu. Chciałbym rozpocząć serię, w której będziemy omawiać popularne typy treningów, które wykonujecie. Dzisiaj omówimy sobie trening całego ciała, czyli full body workout. Cały materiał zorganizujemy w takiej strukturze, która najbardziej przypadła Wam do gustu, czyli będzie mówienie w tej perspektywie jak teraz, będzie pokaz slajdów i będziemy sobie podsumowywać poszczególne elementy. Omówimy sobie podstawową strukturę tego planu, u kogo będzie się on najlepiej sprawdzał, wszystkie poszczególne składowe, a także dla kogo nie będzie on najlepszym wyjściem, ponieważ nie ma rozwiązań idealnych i takich, które sprawdzałyby się u wszystkich. Jak widzicie na dole oczywiście materiał będzie podzielony na rozdziały czasowe, więc będziecie mogli sobie przeskoczyć do poszczególnych rozdziałów. Także nie zwlekając dłużej, lecimy już sobie z tematem. I pierwszym elementem, o którym chciałbym pomówić, jest ogólna struktura programu.
I podstawową strukturą tego planu jest wykorzystanie wielostawowych ćwiczeń z użyciem wolnych ciężarów. Będziemy sobie w ten sposób aktywować zarówno duże grupy mięśniowe, jak i mięśnie synergistyczne. Oczywiście każdy ma nieco inne priorytety, więc dokładanie ćwiczeń akcesoryjnych nie jest błędem. Szkielet jednak zawsze będą stanowić ćwiczenia wielostawowe. To samo tyczy się zakresów powtórzeń, gdyż nie każdy ćwiczy z priorytetem na rozwój sylwetki. Często jest ona wypadkową rozwoju siły i sprawności. Polecam wybrać 2-3 ćwiczenia na każdą dużą grupę mięśniową. Przy ich wyborze kierujemy się wpływem na podstawowe ruchy w obrębie stawów, jak i pobudzeniem słabych ogniw w naszej muskulaturze. Polecam też zaczynać całość na niższej objętości, gdyż jeżeli nie mieliśmy okazji wcześniej trenować w ten sposób, to możemy być zaskoczeni, jak wymagający będzie tego typu trening dla naszej regeneracji.
Ok, mamy już omówione podstawowe założenia planu, a teraz możemy się skupić na tym, jakie profity jest w stanie nam dać. I przyjrzymy się temu w następnym slajdzie.
I jednym z największych profitów będzie tutaj zaangażowanie dużych grup mięśniowych, takich jak nogi i plecy. Praca ich będzie pobudzała również grupy mniejsze na zasadzie synergistycznego działania. Tego typu ruchy sprawią, że staniemy się sprawniejsi zarówno na sali treningowej, jak i w codziennym życiu. Kolejnym ważnym elementem jest siła mięśniowa. Nie jest żadną tajemnicą, że chcąc ją zwiększyć w kontekście ogólnym, warto bazować na złożonych ruchach. Dzięki temu trening całego ciała sprawdzi się świetnie do budowy powerbuildu. Nie sposób nie wspomnieć tutaj również o oszczędności czasu. Tempo życia jest bardzo wysokie i często wygospodarowanie 4 czy 5 dni w tygodniu, by udać się na siłownię, jest wykonalne. Jednak gdy całość zamkniemy w 3 sesjach, to powinno być łatwiejsze w realizacji. Patrząc również ze swojego doświadczenia, trening całego ciała będzie się świetnie sprawdzał, jeżeli chcemy wrócić do formy po wszelkiego typu urazach oraz dłuższych przerwach.
W momencie, kiedy nie trenujemy regularnie, nasze zdolności regeneracji odpadają i często nie będziemy w stanie pozwolić sobie, by pojedynczą jednostką treningową wykonywaną w skali tygodnia być w stanie przetrenować skutecznie całą grupę mięśniową. W tym wypadku zaangażowanie jej dwu- lub trzykrotne w skali tygodnia da nam oczekiwany rezultat. I na koniec punkt, który może się wydawać mało istotny, jest jednak szalenie ważny w procesie redukcji tkanki tłuszczowej. A mianowicie trening całego ciała będzie bardzo skutecznie opróżniał rezerwy glikogenu mięśniowego. No jak wiemy, pełne i nabite mięśnie w momencie, kiedy chcemy zredukować się, że tak powiem, do kości, to będzie duży problem. Trzeba być genetycznym freakiem, by móc sobie na to pozwolić. Ja na to sobie nie mogę pozwolić i wy prawdopodobnie też.
Jak widzimy, trening jest bardzo wszechstronny. Z jednej strony będziemy w stanie pracować nad siłą, z drugiej zaś nad sprawnością. Połączenie siły i sprawności da nam sylwetkę. I w takim razie możemy sobie zadać pytanie, no okej, no ale skoro jest taki wszechstronny, no czy znajdzie się grupa osób, dla której ten trening nie będzie najlepszy? I na to odpowiemy sobie w następnym slajdzie.
Jeśli chodzi o minusy, to moim zdaniem kiepsko się sprawdza u zawodników sportów sylwetkowych. Oczywiście jesteśmy w stanie za jego pomocą zbudować estetyczną sylwetkę, jednak gdy w grę wchodzą detale i stawka jest wysoka, może to być za mało. Będziemy musieli wtedy podzielić i regionalizować nasze ciało. To samo tyczy się bardzo zaawansowanych trenujących z aktywnym stażem powyżej 10 lat. Takie osoby chcą się dalej rozwijać, no i wtedy jest to duże obarczenie dla układu nerwowego. Potężne ciężary, wysoki próg stymulacji w kontekście objętości i intensywności. Może być ciężko utrzymać drive przez całą sesję i efektywnie stymulować mięśnie. Trzecia grupa to sportowcy zawodowi dyscyplin olimpijskich. Myślę, że tu sami jesteście sobie w stanie wyobrazić, jak może wyglądać i na czym się skupiać trening przy skoku w dal czy rzucie dyskiem. Mamy wtedy do czynienia ze specjalizacją i konkretne ruchy będą obarczone dużo wyższym priorytetem, a rozwój holistyczny nie jest wtedy na pierwszym miejscu.
Jeśli chodzi o trening całego ciała, no to wiemy już całkiem sporo, ale to jest tylko teoria. No teraz przejdziemy sobie od teorii do praktyki. Przygotowałem dla Was taki przykładowy trening, którym będziemy mogli sobie wystartować. Oczywiście trening ten nie uwzględnia indywidualnych preferencji, więc jeżeli masz jakieś kontuzje, musisz nad czymś bardziej popracować albo pewnych ruchów nie jesteś w stanie wykonywać, to nie sprawdzi się on dla Ciebie idealnie. Zauważycie, że wrzuciłem tam nogi na początek planu. Nie jest to bez powodu, uważam, że jest to duża grupa mięśniowa i stąd warto podejść do niej na dużym stopniu zaangażowania, szczególnie jeżeli chodzi o koncentrację. Jednak musicie wiedzieć, że jeżeli zaczniemy sobie od dołu i cała krew spłynie nam do nóg, to będzie ciężko ją ruszyć do góry. Tak działa grawitacja. I mimo, że pompa mięśniowa nie jest najistotniejszym elementem, jeżeli chodzi o budowę siły sylwetki, to jednak feeling treningowy jest istotny. A teraz przejdziemy sobie już do planu i omówimy całość.
I nasz przykładowy trening będzie podzielony na 3 dni. Jak wspomniałem, każda duża partia dostała osobny zestaw ćwiczeń reprezentujących. Jednak możecie je dobrać w zależności od Waszych braków i preferencji. Startujemy sobie nogami i idziemy do góry. Jeśli zwrócicie uwagę na kolejność ćwiczeń, to starałem się, by nie nakładać jedno po drugim ciężkich ruchów wymagających skupienia i obarczonych dużym ryzykiem kontuzji, takich jak na przykład siady i martwy ciąg po sobie. Rozdzieliłem je, by spasować w dzień, gdzie ćwiczenie poprzedzające nie jest tak wymagające. No i tu możecie się zastanawiać, no ale gdzie są ręce? <laughs> I słusznie, nie umieściłem ich w tym bazowym planie, gdyż współpracują przy treningu dużych grup, dodatkowo nie wywołują stymulacji globalnej ciała, a też nie każdy trenuje z myślą o priorytecie na nie. Jeśli jednak chcemy je dołączyć, to nie ma problemu. Możemy tego dokonać w oparciu o nasz priorytet. Wybrałem tutaj dwa ćwiczenia, które są klasycznymi mass builderami. Jeśli zapytacie, gdzie je umieścić, to proponuję na końcu treningu. Na koniec jeszcze kwestia zakresów powtórzeń. Jeżeli chodzi o zakres powtórzeń, to jest on uzależniony od naszego celu. No i śmiało można przyjąć widełki od 6 do nawet 30 powtórzeń. Wcześniej wspominałem też o ilości serii roboczych, no i tu możemy zacząć od 2 w każdym ćwiczeniu.
No i mamy to, trening całego ciała w pigułce. Oczywiście zostało tutaj wiele kwestii, w których można powiedzieć coś więcej, ale doszedłem do wniosku, że zostawię Wam sekcję komentarzy, zostawię Wam swojego maila i jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, które będą Was bezpośrednio dotyczyły, Waszej sylwetki, Waszego treningu, to będziecie mogli je śmiało zadać. Nic Was to nie kosztuje. W kolejnych epizodach zajmiemy się treningiem push-pull legs, czyli bardzo popularny system treningowy oraz prawdziwym reliktem przeszłości dla dinozaurów, czyli splitem treningowym. Jeżeli ten materiał Wam się podobał, był dla Was pomocny, proszę zostawcie suba, polećcie go znajomym. Dzięki temu będziemy w stanie poszerzać naszą społeczność. Dzisiaj się już z Wami żegnam, dziękuję za Waszą obecność i będziemy się widzieć w kolejnych materiałach. Cześć!